Witam Państwa z pokładu Solanusa na Morzu Czukockim. Widać, że morze lekko rozszalałe. Mamy pogodę sztormową. Jest w tej chwili siedem stopni w skali Beauforta. No ale mamy piękne słońce i w miarę ciepło. Przekraczamy właśnie równoleżnik sześćdziesiąt sześć stopni trzydzieści trzy minuty strony zachodniej cieśniny Beringa, czyli możemy powiedzieć Northwest Passage mamy za sobą. Northwest Passage jest nasz. Tej piątki załogi, którą tu Państwo widzicie, w osobach Moniki Witkowskiej, Tolka Kantaka, Nowaka Romka, mojej skromnej osoby i kolegi, który kręci, Damiana Chorążewicza. Jest to zwieńczenie tego wszystkiego, co przygotowywaliśmy przez trzy lata, szczególnie właśnie do przejścia, do tegoż właśnie przejścia. E, Oczywiście przed nami długa, długa, długa droga jeszcze do Vancouver, czyli przez Aleuty, prawie dwa tysiące mil.
Dajcie, kurczę, coś zobaczyć.
Romek, nie kręć tym kołem teraz!
Mówcie coś teraz! Teraz mówcie, Monika!
Romek.
Cieszymy się z tego, że przekroczyliśmy po prostu koło podbiegunowe, że zrealizowaliśmy cel, który mieliśmy przed sobą. Bardzo cieszymy się tym, że warunki chociaż dość sztormowe, jednak piękne słoneczko i w pięknej atmosferze możemy po prostu przekroczyć tą linię. Była ona dla nas ważna i cieszymy się, że udało się.
Teraz po prostu zeszło z nas powietrze, bo zrobiliśmy to, co chcieliśmy, a było wielce niepewne.
A ja się cieszę, że mogłam uczestniczyć w takim fajnym rejsie w gronie fantastycznych ludzi, fajnej załogi i na jachcie, który się tak dobrze sprawuje w takich trudnych warunkach. No i, no i miło teraz będzie pomyśleć o tym, że płyniemy na południe, więc będzie cieplej, już skończyły się lody. No i udało nam się zrealizować te plany i marzenia.
O. Proszę Państwa, i to jest ta trójka, która płynie od początku do końca. E, to jest e, trójka, która musi dopłynąć do Gdańska, e, czyli wzdłuż obu Ameryk, Hornu, przez Atlantyk i do domu. E, wydaje nam się, że chyba sił e, nam starczy. Dzięki.
Pod tą wodzą, tu, kurde, pod tą.
Myślę, że cała załoga zasłużyła na specjalne dyplomy, które potwierdzają przepłynięcie przejścia północno-zachodniego i są dowodem przyjęcia do Bractwa arktycznych podróżników, podróżników, poszukiwaczy przygód. No i tutaj oczywiście stempel naszego wspaniałego jachtu Solanus. No kapitanie, gratuluję, że nas tutaj doprowadziłeś szczęśliwie.
Dziękuję, dziękuję. Razem, razem żeśmy dojechali. No, razem żeśmy dojechali.
Udało się i tak, a poza tym jesteśmy e, przed naszymi znajomymi <laughs> Szwedami, czyli, <laughs> oj, przepraszam, czyli górą Polska, jeden zero dla Polski.
O, to trzeba powiedzieć. To trzeba powiedzieć. Muszę Państwu powiedzieć, że troszeczkę rywalizujemy z jachtem Ariel, e, oczywiście lepiej wyposażonym. E, taktykę chyba mamy lepszą, bo wyprzedzamy ich o jakieś e, czterdzieści pięćdziesiąt mil i pierwsi w tym sezonie e, przekroczyliśmy e, linię Northwest Passage. Prawdopodobnie będziemy czekać na nich w Nome. No zaprosimy ich e, na kawkę, posiedzimy, porozmawiamy i tam się nasze drogi rozstaną, dlatego że e, koledzy płyną do Anchorage, a my płyniemy do Vancouver.